Ostatnie lata, chociażby cała pandemia mhm. koronawirusa i tak dalej, to co się działo wtedy, uprawnia wiele osób, które dążą do prawdy, uprawnia to moim zdaniem, aby stawiać te niewygodne pytania. Stawianie pytań, stawianie wątpliwości wbrew tej cenzurze jest moim zdaniem jak najbardziej zasadne.
Oni w ogóle już poszli w takie totalne wariactwo. Nie wiem, czy zauważyliście, ostatnio oglądałem program w jednej z mainstreamowych stacji, gdzie była Anna Bryłka gościem i Kowal, właściwie ten pa Paweł Kowal, skrajnie pro, proukraiński poseł, on właściwie on tam z, oczadział, zwariował, bo on coś takiego, Bryłka powiedziała, że właściwie skrytykowała, no, że dlaczego nie ma, nie ma wojska, dlaczego wcześniej tego nie zrobiliście, a on, że to jest wprost ruska narracja i tak dalej, czyli właściwie każda krytyka, każde pytanie, każda sugestia nawet, to jest, to jest według tych ludzi, tych wariatów, tych oszołomów, w mojej opinii tych zdrajców polskiego interesu narodowego i polskiej racji stanu, którzy działają na niekorzyść bezpieczeństwa państwa polskiego, po prostu ruska narracja.